Cześć, z tej strony Piotr, a raczej na potrzeby tej serii Piotr. Witam Was w kolejnym odcinku serii Od zera do milionera Piotr handluje. Pomysł jest prosty. Zaczynam od budżetu 10 tysięcy złotych i moim celem jest krok po kroku dojść do zakupu auta wartego 150-200 tysięcy złotych. Ale nie byle jakiego auta. Mowa o Lexusie RX 450h w wersji L, czyli hybrydowym SUV-ie z 7 miejscami i luksusem na poziomie prywatnego odrzutowca. Nie ma tu sponsorów ani cudów, tylko realne handlowanie samochodami, kombinowanie, szukanie okazji i oczywiście trochę mądrzenia się po drodze. Dlaczego to robię? Bo wiem, że wielu z Was marzy o czymś więcej niż nudny 10-letni kompakcik. A ja chcę pokazać, że z głową, cierpliwością i garścią wiedzy da się zbudować coś naprawdę konkretnego, nawet od zera. Będą zyski, będą wtopy, będzie prawda o tym, jak wygląda handel samochodami od kuchni. A na końcu, mam nadzieję, będzie Lexus w wersji long. Zaczynamy.